Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Przed świętami mamy zazwyczaj mało czasu, zaczyna się buszowanie wśród przepisów i szybkie decyzje, co będziemy serwować na święta. Mam nadzieję, że buszujecie także wśród przepisów na moim blogu, do czego serdecznie zapraszam. Ale w takich przedświątecznych dniach zazwyczaj mamy mało czasu na codzienny posiłek, a to także zjeść trzeba. I dlatego dzisiaj będzie jedno takie danie przepyszne, szybkie, z wykorzystaniem kurczaka bądź indyka i w miarę niskokaloryczne. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jest naprawdę przepyszne, gorąco polecam. Po przepis i składniki odsyłam jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz szybciutko pokażę, jak tego w mojej dzisiejszej wersji indyka można przygotować. Zapraszam. Zaczynam oczywiście od przygotowania mięsa. Ja mam filet z indyka, trzysta pięćdziesiąt gramów, mięso już jest umyte i osuszone. W garnku gotuje się ryż bardzo prostą metodą, podsmażony na maśle, zalany gorącą wodą. Będzie bardzo fajnym tłem do dania, które za chwileczkę przygotuję. Ryż możecie ugotować według dowolnej, ulubionej metody. Link do mojego przepisu podam oczywiście w, przy przepisie do tego dania. Mięso kroję w dowolne małe kawałki, w kostkę, w paski według uznania. Mięso kroiłam tak w poprzek włókien, w kawałki na jeden kęs. Teraz należy je doprawić. Ja doprawiam tylko solą, przypruszam z wierzchu. Tego pieprzu nie za dużo, będę jeszcze doprawiać całość papryczką chili, więc nie chcę przesadzić. Sól jest tutaj główną przyprawą. Przyprawy wciskam w mięso, wcieram, wymasowuję i mięso na chwilę odstawiam na bok. I teraz zajmę się pozostałymi składnikami, które będą dodatkiem do dania. Jedna średnia cebula, pół świeżego ogórka, jedna papryczka chili oraz ząbek czosnku. Cebulę kroję w drobną kostkę bądź w piórka. Ja kroję w piórka. Jeśli chodzi o ogórek, to wydrążam te gniazda nasienne, żeby został sam jędrny ogórek, sama jędrna otoczka. Wówczas y, będzie ciekawszy efekt przy jedzeniu. Ogórek kroję w takie dość drobne słupki. Mniej więcej w takie paseczki. Papryczkę chili przekrawam klasycznie na pół, pozbawiam pestek. Papryczkę warto posiekać bardzo drobno, tak żeby dawała akcenty kolorystyczne, ale żeby nie chrupała pod zębem. Myślę, że tak wystarczy. Teraz trzeba bardzo dokładnie umyć ręce, żeby nie mieć przykrej przygody przy zatarciu jakiejkolwiek części ciała, szczególnie oczu i nosa. Pozostałe składniki mam już gotowe. Szklanka kukurydzy, dwa rodzaje masła orzechowego oraz czosnek i zaczynam smażyć indyka.
Rozgrzewam zatem patelnię z niewielką ilością oleju. Ja biorę rzepakowy. Mniej więcej jedną łyżkę dodaję. I ta patelnia rozgrzewa się bardzo szybko, więc póki olej jeszcze nie jest gorący, dodaję cebulę, tak żeby cebula rozgrzewała się razem z olejem. Dodaję także jeden drobno posiekany lub przeciśnięty przez praskę ząbek czosnku. Chwilę mieszam i czekam, aż cebula się zeszkli, a czosnek zacznie aromatycznie pachnieć. Pójdzie to bardzo szybko, bo już teraz to pięknie pachnie. Zmniejszam grzanie. To już jest ten moment i teraz szybko, żeby czosnek się nie spalił i nie stał się gorzki, dodaję indyka. Indyka można podsmażyć także osobno. Ja smażę go razem z czosnkiem i cebulą, bo on wówczas ścinając się i zamykając z zewnątrz pory, złapie także trochę smaku od czosnku i cebuli. Będzie po prostu lepszy. I teraz ważne, cały czas mieszam, tak żeby na patelni cały czas był ruch, cały czas żeby coś się działo. Indyk nie ma się gotować, tylko ma się smażyć na dość ostrym ogniu, do czasu, kiedy mięso z zewnątrz się nie zetnie. No i tak to wygląda, kurczak już mniej więcej ścięty w dziewięćdziesięciu procentach. Teraz dodaję ogórek oraz papryczkę chili. Danie nabiera kolorków i pachnie także bardzo przyjemnie. Dodaję teraz jedną trzecią łyżeczki kurkumy lub curry. Ja wybrałam kurkumę. Całość mieszam, chwilę smażę, jakąś niepełną minutę, po czym dodaję dwie łyżki masła orzechowego. Ja dodam jedną łyżkę masła gładkiego i drugą łyżkę masła z kawałkami orzeszków, tak zwanego crunchy. Dzięki temu danie będzie miało ciekawszą teksturę. Takie dość solidne te łyżki daję, czubia, czubate. I mieszam, aż masło rozprowadzi się w daniu. Mm, ale pięknie pachnie. No i tak to mniej więcej wygląda. I teraz można byłoby to podlać mlekiem kokosowym. Akurat mam, ale wymyśliłam sobie, że podleję je wodą. Nie chcę, żeby danie było takie bardzo w kierunku tajskim. Dolewam pół szklanki zimnej wody. Od razu dodaję szklankę kukurydzy odsączonej z zalewy. Całość mieszam i raz jeszcze starannie rozprowadzam masło w całym daniu. No i tak to wygląda pięknie i kolorowo. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu, bo pachnie także wspaniale. E, teraz zostawiam to na jakieś dwie trzy minutki, żeby sos nieco odparował, zgęstniał, żeby całość się zagotowała, żeby smaki miały szansę się połączyć i danie będzie gotowe. piętnaście minut i możemy je od momentu startu podać na stół. W międzyczasie można ugotować ryż i raz, dwa, ciepły posiłek gotowy.
No i po tych kilku minutach danie jest gotowe. Zawartość patelni wygląda tak, sos przyjemnie zgęstniał, zrobił się taki fajny, aksamitny. Jeśli chodzi o doprawienie, ja już tutaj nic nie dodaję, dla mnie jest idealny, ale oczywiście teraz jest czas, żeby doprawić go do smaku. Proponuję tylko solą i ewentualnie odrobinką pieprzu, jeśli ta papryczka chili Wam nie wystarczy. Sama sól jednak powinna być yy, wystarczająca. No i czas serwować, najlepiej z ryżem lub z pieczywem. Przygotowałam to danie nie tylko dla siebie, więc nie zjem całego, ale oczywiście muszę posmakować. Nabiorę sobie odrobinkę ryżu i dodam trochę tego smakowitego sosu z kawałkiem kurczaka. No i szybka degustacja. Jeszcze gorące. Mm. Znakomite. Naprawdę sos jest taki fajny, lekko cierpki na języku od tego masła orzechowego. Jeśli lubicie masło orzechowe, to wiecie, o czym mówię. Zapach wspaniały. Mięso soczyste, dobrze podsmażone, uduszone i do tego ta delikatna nutka chili. Banalnie proste, ale naprawdę przepyszne. Gorąco polecam. Serwuję z ryżem lub z pieczywem. Dla nas najlepiej smakuje z ryżem, więc w ten sposób tutaj to danie prezentuję. Dla odważnych z pałeczkami. Jeśli ryż jest odpowiednio ugotowany, jest taki kleisty, to spokojnie danie można zjeść pałeczkami, sprawiając sobie jeszcze dodatkową frajdę. Jeśli Wam się spodobało, to subskrybujcie kanał, dzielcie się komentarzami pod przepisem, dzielcie się przepisem ze znajomymi. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Tak przyrządzony kurczak czy indyk jest naprawdę bardzo smaczny, więc ja z przekonaniem polecam. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.